Jeszcze nie tak dawno temu kobiety posiadające piegi tuszowały je makijażem, chowały, nie do końca chciały pokazywać, a teraz piegi to jest prawdziwy hit, gorący trend w makijażu, a więcej na ten temat wie Adrianna Mońko, makijażystka i stylistka fryzur. Cześć, Ada.
Dzień dobry,
Cześć.
O co chodzi z tymi piegami?
witam was serdecznie.
Czemu one są takie hot?
Słuchajcie, przede wszystkim dlatego, że wracamy do naturalnego wyglądu. W makijażu stawiamy już na taki świeży, właśnie dziewczęcy look i tak naprawdę piegi są jego symbolem. I dlatego teraz są właśnie w trendach, a w makijażu letnim tym bardziej stawiamy na świeży wygląd.
Tak.
Tak.
Jak... <laughs> Przepraszam. Maciek jest po prostu zafascynowany tematem. Jak namalować te piegi? Ada, tak na serio. Tak, żeby się nie przemalować, nie przesadzić, żeby to wyglądało naturalnie, komponowało się z naszą cerą.
Słuchajcie, ja tutaj już zaczęłam malowanie mojej modelki i użyłam do tego kredki w kolorze brązowym. I pamiętajmy, aby właśnie produkty w kolorze brązowym wybierać do malowania takich piegów.
To jest taka kredka, Aduś, do oczu normalna czy specjalna do piegów?
Na rynku mamy bardzo wiele produktów, które są dedykowane faktycznie tworzeniu piegów, natomiast myślę, że większość z nas ma w swoich kosmetyczkach kredki albo do oczu, albo do brwi.
Oczywiście.
I właśnie takimi produktami również można te piegi stworzyć. Nie trzeba od razu kupować jakichś specjalnych do tego produktów. Jak widzicie, moja kredeczka jest bardzo miękka, to jest kredka do oczu. I właśnie taką kredką na jednej części twarzy chciałam Państwu pokazać, jak stworzyć takie piegi. Jak widzicie, ta technika jest dosyć istotna, ponieważ piegi, które tworzę, są, możesz spojrzeć się w tamtą stronę, Sara, są dosyć intensywne, ale wystarczy tutaj podociskać je paluszkiem, opuszkiem palca, aby ich krawędzie wygładzić, aby ten efekt był jak najbardziej naturalny.
Ada, a jak je utrwalić, tak żeby one nam się, wiesz, potrzemy oko, podrapiemy się po twarzy i nam się ten
Mhm.
I żebyśmy nie wyglądali dziwnie.
pieg, no właśnie.
Znaczy, żebyście wy nie wyglądały dziwnie.
Tak. Tak. Tutaj, słuchajcie, bardzo ważna jest tak naprawdę kolejność nakładania produktów na twarz. Najpierw zaczynamy od podkładu albo kremu BB, w zależności od tego, czego używam na co dzień, a następnie nakładamy sobie właśnie, nakładamy. Robimy sobie kropeczki kredką bądź eyelinerem i tutaj na drugiej stronie twarzy pokażę, jak stworzyć takie piegi właśnie eyelinerem brązowym.
Mhm.
A następnie te piegi pudrujemy i ten puder, najlepiej użyć puder transparentny, dzięki temu ten makijaż będzie nam się trzymał przez długie godziny.
A czy jest jakiś rodzaj makijażu, do którego te piegi wyjątkowo nie pasują, na przykład wieczorowy z mocnym okiem, czy wtedy te piegi są ok, czy jednak to jest lekki glow, dzienny make-up?
Wiecie co, ja bym stawiała raczej na właśnie taki dzienny makijaż. To ma być makijaż, który nie wygląda jak makijaż. To mamy wyglądać po prostu świeżo, promiennie. Wstajemy, jakiś krem BB, piegi, ponieważ piegi naturalnie na skórze naturalnie się jakby uwydatniają, prawda?
Ja chciałabym bardzo, żeby mój partner in crime, że tak powiem, wybrzmiał również w tej rozmowie, bo mam wrażenie, Maćku, że zamilkłeś, więc może po prostu...
Nie, ja się po prostu przysłuchuję, natomiast w momencie, kiedy padło słowo krem Bibi, Pozostała część zdania mi umknęła.
Tak pomyślałam, dlatego co ty na to, żebyśmy tobie takie piegi?
Ja?
No a
Piegi?
A
A
dlaczego nie?
czemu nie?
ja chyba powinienem mieć naturalne, wiesz?
Czemu nie?
No to proszę bardzo.
Ale no, u mnie to rodzinne.
Ty masz troszeczkę piegów, ale zapraszam. Czemu nie? Czemu nie? Czy możemy cię przeprosić, Sara?
<laughs> Przepraszamy cię, Sara.
Tak, usiądźmy sobie, zobaczymy.
Sara, chodź, będziesz moją współprowadzącą, dawaj.
O, jest jedna zaleta tej całej sytuacji, mogę usiąść.
O, pięknie. Ja tutaj widzę piękne, naturalne piegi.
Czy to jest zadbana cera? Będzie dobrze pieg wyglądał?
To jest bardzo zadbana cena. Słuchajcie, nie ma płci i nie ma wieków. Piegi nie mają płci, nie mają wieków.
Super.
Tak naprawdę mogą one pięknie wyglądać na każdej twarzy, jak widzimy tutaj. Cyk.
Piegi może nie mają płci, ale mają może płci.
<laughs> Politykę zostawmy na boku, ale
Ale słuchajcie, jeszcze
O tam polityk.
Maciek, powiedz proszę, czy to nie jest przyjemne dla ciebie? Bo to jest takie smyrenko trochę.
Słuchaj, chcesz się zamienić, mnie jest bardzo
Tak.
Ja już mam piegi, także.
przyjemnie.
Słuchajcie, jeszcze chciałam nadmienić, bo jak widzicie, używam tutaj kredki, nie wiem, czy już wspomniałam, w kolorze brązowym.
Tak.
I chciałam też powiedzieć o kolorach, ponieważ mamy różne typy cery, różne typy urody i jeśli mamy taką jasną karnację, ciepłą karnację, to wybieramy ciepłe brązy. Natomiast jeśli mamy ciemne włosy bądź zimną karnację, no to lepiej wybrać te brązy w takich zgaszonych, szarych odcieniach.
Jaką ja mam karnację?
Ty masz piękną, ciepłą karnację. Piękne, tak, ciepłe, piękne, zielone oczy.
Ciepłą. Mów tak dalej. Sandra, słuchaj.
Tak.
Ada, a jak to potem zmyć?
Bez problemu. To są po prostu zwykłe piegi namalowane kredką. To nie jest transparentny produkt, więc zwykłym demakijażem można się ich pozbyć. A ja tutaj jeszcze może przypudruję nosek. Co pan sądzi na ten temat? Żeby utrwali, żeby nam się do końca programu takie piegi pięknie trzymały.
Zawsze. Ja mam tylko takie pytanie, bo ja za chwilę przechodzę kontrolę paszportową oraz wsiadam do samolotu.
Słucham.
Czy to jest coś, co...
Nic podejrzanego. Nic podejrzanego,
Nic, tak?
Czy to się tak wkomponowało w twoją piękną twarz, Maćku, że jakbyś się urodził z tymi piegami, wiesz?
absolutnie. Tak.
Ale tak to trochę nabieram innego, tak jakbym z innego kraju był trochę.
Tak sobie mów. Ada, na koniec chcę jeszcze zapytać o to, czy to robienie permanentnych piegów, bo też jest taki zabieg, polecasz to, czy raczej zostać przy takich malowanych?
Tak. Tak. Wiecie co, ja myślę, że lepiej tworzyć sobie piegi na co dzień malowane. Trendy przychodzą, odchodzą, więc jeśli chodzi o makijaż permanentny bądź taki permanentny tatuaż, to może się okazać, że za niedługo to wyjdzie z mody, a my co, zostaniemy z takim tworem na twarzy. No niektórym to pasuje, ale raczej polecałabym taką metodę. <laughs> Można się przy tym świetnie bawić i zachęcam do takiej zabawy.
Ja się tak świetnie bawiłem, Ada, że normalnie z śmiechu, salw śmiechu końca
Nie
Śmiechom nie było
nie było.
było końca.
końca, śmiechom nie było końca.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry, tvn.pl.